Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Metro Exodus. Ja jestem Harry, to jest kanał Harry TV. No i w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj, jak widzicie. No, bawimy się w cichego zabójcy, ktoś tu chodzi.
I think there's something. See? Down there.
Dobra. Załatwiliśmy go po cichu, bo by nas demaskował. Ale jakoś się udało. Dobra.
There are narrow spaces between the cargo.
Wiem, że...
Squeeze through them.
Spoko, dzięki. Okej, dobra, idziemy tędy. No się robi coraz ciekawiej.
Open fire! He's been spotted!
No kogo zobaczyli te? Nie no dobra, wczytaj szybki zapis, ta okej. Nie, to nie może być możliwe. Początek gry już nas zobaczyli, to pojebane. Nie wiem jak. Nie wiem nawet kogo zobaczyli, czy mnie zobaczyli, czy kogoś zobaczyli. Przeciwników łatwiej zabić, kiedy są rozluźnieni. W trakcie potyczki adrenalina pozwala coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, szybko to leci, kurde. Adrenalina pozwala im znieść znacznie większy ból. Atakuj z ukrycia, by zyskać przewagę. Spoko. Tutaj się tym zaseguruje. Rozluźnieni wrogowie zwracają mniejszą uwagę na hałasy i mogą cię nie dostrzec. Spoko. Więc będzie trzeba trochę przeczekać. Już wiemy. Okej. Szybko tutaj. Do pizzu. Tutaj przejdziemy. No nie, dobra. Przejdziemy tym wyjściem, żeby nas nie zobaczył. I zajdziemy go od tyłu.
There are narrow spaces between the cargo. Squeeze through them.
I see the enemy! Over there at the crates!
Open fire! He's been spotted!
Kurwa. Czyta szybki zapis, okej. Czemu ten debil się musiał zobaczyć sam, co? Za pomocą granatów możesz zlikwidować duże grupy wrogów. Kuźwa mać. No dobra. Latające demony to potężne mutanty, które niezwykle trudno zabić. Najlepiej za wszelką cenę unikać Konfrontacji i poruszać się po cichu, gdy są w pobliżu. Spoko. Też się do tego zastosuję, no jak gram po cichu, to mi to po prostu kiepsko idzie. Jestem kiepskim cichym zabójcą. O, w dzienniku znajdziesz kompas i informacje o obecnym celu misji. Spoko. No, po prostu jestem kiepskim. Gdy się poruszasz, znacznie łatwiej się dostrzec. Spoko. Ogólnie jestem kiepskim
Here, enemy!
cichym zabójcą. I to bardzo kiepskim cichym zabójcą. Ja wolę przyjść, zrobić ram pam pam.
We got a man down here! Stay alert, everyone!
Spoko.
He's here.
On już tam poszł, spoko. On już jakaś powinien być tutaj. Więc my chwilę poczekamy.
There are narrow spaces between the cargo. Squeeze through them.
It seems there's something down there.
Dobra, czekajcie. Nie godej, że mnie te debile zobaczyli. O, świnie, ty. Dobra, nie widzi mnie. Spoko. Mam nadzieję, że się teraz uda. Tam są też jakieś debile. Tam jest jeden. Okej. Ogólnie tam jest jeden.
Where could he be hiding now?
Ale nie wiem, w którym miejscu dokładnie.
Oh, he's here, and we will find him. Commence the search!
Dobra, ale my pójdziemy tędy.
I see him! He's behind the crates!
Spoko, cicho.
He's left!
Open fire! He's been spotted!
No ja pierdolę. Czytaj szybki zapis, okej. Jak ten debil mnie zobaczył? Kurde bele. Nie, trzeba jakoś to załatwić. Mam nadzieję, że dzisiaj ogólnie w którymś odcinku z tego wyleziemy po cichu. Bo chcę to po cichu załatwić. I tak już za bardzo zahałasował, bo wiedzą, że ktoś tu jest, ale nie wiedzą kto. Jeśli tylko masz okazję korzystać z noży do rzucania, spoko. A się ciepie w ogóle.
Jeszcze właśnie to jest ten ból, że nie wiem. Mogę sprawdzić to, kurde, mutanty wodne lubią atakować ludzi, gdy ci niczego się nie...
Enemy contact!
Dobra. Szybko tutaj.
This is exactly what I was trained for. Exactly that.
Dobra, jeden.
We got a man down here! Stay up! I'm not going to hide forever. I'll find him.
Ja, tamten już poszł.
Easy as pie.
Dobra. A czy tutaj gdzieś zleść? Nie, raczej nie.
What's that? Down there, can you see it?
There are narrow spaces between the cargo. Squeeze through them.
Search the place. He's hiding in here! So turn the place inside out! I see the enemy!
No ja pierdolę, debile zasrane, kurwa, oczy w dupie mają. Dzięki apteczce odzyska zdrowie, ja pindolę. Jakiś pojebany odcinek. Wszystko widzą, wszędzie widzą, oczy w dupie mają. Kuźde. Przykucnij, by poruszać się ciszej. Możesz też wykorzystywać hałasy. Hałasy w tle, by przemknąć niespodziewanie. Spoko, ale jak już się skradą, a one mają oczy w dupie, to się nie dziwię, że mnie widzą. Kurwa. <clears throat> Dobra, trzeba jakoś to inaczej rozegrać. Można zobaczyć, jak się nożem ciepie.
Here! He's here! Enemy!
Bo nie wiem już, który raz to ida tędy.
Nothing to fear. Alone, he's scared, he's weak. Dead! Shit! He's dead! Yes, hide. Hide well. You're not going to like what I do when I find you.
Dobra, dziękuję. Dobra, idziemy jeszcze raz.
There are narrow spaces between the cargo.
Trzeba po latarce.
Squeeze through them.
Down there, can you see it? I see the enemy!
Powiedz mi, kaj te debile mnie widzą, nie? A.
The enemy was hiding down there. Dead. We've got bogeys, people! Why are you hiding? Afraid of me?
Dobra.
Good thinking! The enemy's in that pass!
Spoko, kolejny zabity.
Oh, he's here, and we will find him. Commence the search.
Nie będę zrobić szybkiego zapisu. Jutra cykom.
You shouldn't have crossed us, really.
Dobra, tam też jakaś patrzy, u góry ktoś jest. Dobra. To już wiem, że ktoś jest u góry. Problem jest taki, że nie mam nic.
I think he's long gone now. He's long gone. At ease, people.
Dobra.
He is behind the crates! I see the enemy!
Open fire! He's been spotted!
Czytaj szybki zapis, ok. Jeszcze ostatni raz. Dużo łatwiej się wykryć, kiedy korzystasz z latarki. Debile, oni nie korzystam z latarki, nie? A potem się dziwią, czemu ludzie kurzą, nie? No ma jeszcze nie no normalnie. 10 minut odcinka i już tego nie przeszłem. Wyłączyć w opcjach gry. Celownik i znaczniki trafień są domyślnie włączone, możesz je włączyć. To fajnie, że mogę wyłączyć, ale mnie to nie interesuje. Zróbcie tak, żeby mnie nie widzieli w tym momencie. Jeśli rzucisz nożem i nie trafisz, możesz go zabrać ze ściany, zajebiście.
I see the enemy!
Dobra.
Nothing to do.
Nóż jeden.
Alone, scared, weak. Dead! Shit! He's down, people!
No, klinkej!
Search the territory! We've got an enemy here!
Dobra, zamknij się tam. Tylko.
It seems there's something down there.
Dobra, co ludzie czy co?
Whoever finds him,
Dobra. Tutaj mnie w miarę nie widzą.
I know you're here, pal! And that means you're shit out of luck, eh?
Spoko. Idziemy dalej. Wiem, że mamy iść w tamta strona.
There are narrow spaces through them.
I też wiem, że zaraz tam jakaś...
The enemy's over there! Behind those crates!
No niego też mnie widział ten debil. Ja pindolę.
The enemy was near those crates.
No.
I'll get him, and then this mess will end.
Cicho, bele po cichu go zajebać.
Oh, you think you can hide from me? Not a chance!
I see the enemy!
Czekajcie. Chyba coś tam widział, żeby włączyć światła. Czekajcie. O! Coś chyba wyłączyłem. Ale nie wiem co. A, to są chyba te światła są, dobra. To mnie przynajmniej nie będzie widać. La, la.
That's it for the search, people. If we haven't found him yet, he's long gone.
Nie można tego. Szybki zapis, chuj, ryzykujemy.
Not for me. Action. Action is what I need.
Czekajcie, jak stąd wyleziemy i tamtego zaciągamy, bo to już w sumie dwóch zabili. Nawet i więcej. Bo tam jest, wiem, że tam jest jeden. Tutaj chyba już... Tutaj my tego zabili. Czekajcie. Bo tego szybko zaciągam. Tutaj światełko zgasić i możemy iść. I możemy pitać tutaj w sumie. Bo wiem, że tam jest jeden.
Calm down, I got him.
Którego?
What's that?
Dobra, idę do góry.
Calm down, I got him.
Spoko. To są w ogóle jeszcze jest.
Samego w ogóle nikogo nie widzę. Okej. Dobra. Ta lampka wyłączymy, tutaj nic nie ma ciekawego. A gdzie to? Szybki zapis. Dobra. Najwyżej tutaj nie idzie przejść. Dobra, spokojnie, trzeba to spokojnie.
There's a float between the barges. Climb overboard.
Co ona tam powiedziała? Najlepiej spokojnie. Czekajcie. Tutaj to wszystko pogasza. I możemy iść dalej.
He's going straight for you. Hide.
Kto? Ty, kto idzie prosto na mnie? Halo? Nie wiem, kto tam idzie. Nikt nie idzie. W chuja mnie robi. Czy coś tu jest w ogóle? Wiem, że ktoś ze snajperki kilku załatwił. Nie wiem, czy ktoś jest tam u góry. Dobra.
Huh? Someone hear that? Let's see. Huh?
Czekajcie.
I'm sure I saw it here. It's you and me now! Taking cover. I surrender! Don't shoot! Give up! Take everything! Let us be! Please! We've got to give up, or they'll kill us all!
The barges are clear. Time to capture the tugboat bridge.
Dobra. Nie wiem, czy on się poddaje, czy co. No, on się poddaje. Dobra. No, dobij go.
Artyom, all the traitors are neutralized.
Damn, we showed them. Bam! And they're down. They didn't even know what hit them. Yeah, Duke, you and Artyom did so well.
No. Tak, gniasz.
You shot a bunch of innocent merchants.
Tak, Artem, spisaliście się na medal.
You both deserve medals. Maybe even two each.
Spoko.
Don't shoot!
Aha.
Don't shoot! I can pay the goods. Take them! You can take the goods!
Spoko.
Stay calm, it's us!
Dobra. I co teraz? Chłopcy i dziewczęta.
Great job, Artyom.
Dobra robota, Artem. Dzięki, dzięki.
A shame we couldn't do it quietly.
So, you guys ready to set off?
Jak nie po cichu, debile.
Too late if you're not. We have no time to waste.
Good luck, guys. I hope the winds are fair and the waters are smooth. And Artyom, watch it out there.
Oh yeah, we're gonna need that luck, all right. Fair winds.
Okej, okej, no trzymaj z nas kciuki, spoko.
Hurrah! Man your stations, weigh anchor!
No to jedźcie.
We're gonna go about halfway there, then wait in the reeds until about 4 o'clock. We want to get there early in the morning when the fog is the thickest and they're sleepy after their morning prayer.
Dobra. A, my już jadymy, dobra. A, dobra, a, dobra. Dobra, jazda, jazda. No, myślę, że lepiej pójdzie też.
Artyom, it's Duke. We're on final approach. There. See that fire at the very top?
No.
That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine. Блять, closer to God at the top, you see.
Ja. Sorki za beknięcie.
That's where you have to go.
Musicie się tam dostać, a ja zajmę uwagę strażników.
I'll distract the guards now.
Spoko.
No, uda się. Jak nie, to w następnym odcinku.
Hey, you ashore! Catch the line!
Spoko, gotowe, fanaty.
Hey, sailor! What did you do to your barge? What you gonna sell now?
Whoa, you're so funny! Jackass, блядь. You have a tarp, funny man?
So, Artyom, shall we move? Whoever gets there first wins.
We rammed some driftwood at the stern, ripped the whole side apart.
Break a leg.
Had to run the barge ashore.
Spoko. O.
Duke, the Aurora is quietly moving into position. We'll be ready to act on your signal.
Spoko.
Sir, we're on it. Over.
Because they have arrived. Just like Father Silantius foretold. Who arrived? Satan's slaves! It's like you missed the morning sermon. Well, I didn't.
Dobra.
One day you are going to get sent to fight demons for that.
Kiedyś Dobra, nie. Ten odcinek będzie trochę krótszy. Resztę dowiecie się w następnym odcinku. I tak, jeśli odcinek się wam spodobał, to zostawcie lajka, zostawcie komentarz. No i przede wszystkim zostawcie subskrypcję, a obok subskrypcji dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco na moim kanale i do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.